Sobota, 10 lutego 2018 roku. Ja jestem Mike i zaczynajmy kryptonewsy. W dzisiejszym odcinku porcja wiadomości ze świata kryptowalut, później analiza bieżącej sytuacji na rynku na bazie CoinMarketCap i na końcu oczywiście subiektywna lista kryptowalut według Mike'a. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że troszeczkę format się zmienia. Odrobinę. Postaram się więcej szczegółów na poszczególnych kryptonewsach dawać Wam. Część z Was poprosiła o to, żeby ewentualnie jakieś tam po angielsku filmy, żeby więcej się w tym temacie wypowiadać, więc mam nadzieję, że nowy format Wam się spodoba. Pierwszy news. Ten pan to jest Mario Draghi. To jest prezydent Europejskiego Banku Centralnego. Wypowiedział się na temat Bitcoina. Stwierdził, że banki, czy Europejski Bank Centralny, czy banki <clears throat> w Europie mogą trzymać część aktywów w kryptowalutach. Jak widzicie, tutaj jest jego wypowiedź jako cytat. Na pewno będą patrzeć. <clears throat> Bardziej chodziło mu, tak jak mówię, kontrakty futuresy. Być może Europa sama będzie wprowadzała własne futuresy, giełdy w Europie. I jak stwierdził, banki Europy nie wykazują wielkiego zainteresowania krypto. To może być taka informacja na temat tego, że no, banki oczywiście będą starały się blokować, utrudniać i tak dalej, no ale zdają sobie sprawę, że tego się nie da zatrzymać. I to właściwie chyba tyle w tym temacie. Następny news. Teksas rozważa umożliwienie płacenia podatków. Przepraszam, to jest błąd. To oczywiście nie jest Teksas, tylko Arizona. No ale jak to film Majka, nie ma filmu Majka bez błędu. I jak widzicie, ten Jeff Weninger to jest reprezentant <clears throat> stanu Arizona. Powiedział, że na świecie Arizona chce być miejscem, gdzie blockchain i technologie będą wspierane i tak dalej, i tak dalej. Tak, sending a signal to everyone in the United States and throughout the world, place for the block. Widzicie to, co tutaj jest, że mają być miejscem dla blockchaina i cyfrowych walut. Oni wymyślili coś takiego, że podatki będzie można płacić w bitcoinie. Już nie wnikając w aspekty techniczne. Moim zdaniem dobry pomysł, no ale oczywiście jak to wszyscy mają swoich przeciwników i tak dalej, czy tutaj oczywiście volatility i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja nie bardzo rozumiem, że to można w prosty sposób załatwić, a mianowicie nie rozumiem tego wypowiedzi tego przeciwnika, tak? Amerykańskie dolary są dobre jak dla mnie. No oczywiście to jest głos mniejszości.
O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że cena bitcoina się zmienia, tak? I mogliby stracić na tym, ale przecież równie dobrze dzisiaj płacisz podatek i automatycznie może urząd sprzedawać to na giełdach od razu, więc tam nie ma jakichś tam większych strat i tak dalej. Także jak widzicie, no oczywiście nie Teksas, tylko Arizona. Rozwija się to jak najbardziej. Tutaj możecie zaraz w takim artykuł oczywiście zalinkuję artykuł, gdzie to znalazłem pod filmem. Moim zdaniem kolejny krok ku wprowadzeniu kryptowalut pod strzechy. Zobaczymy, co dalej będzie. Dalej. Ripple. Duże, duże wieści na Ripple. Ripple wchodzi na chiński rynek zakupów online. Rynek ten warty w 2017 roku był warty 700 miliardów dolarów. Dlaczego wchodzą? Bo sprzedawcy potrzebują szybkiego systemu płatności dla klientów zagranicznych, a obecny system bankowy tego nie gwarantuje. O co tutaj chodzi? A mianowicie chodzi tutaj o coś takiego, że załóżmy, Chiny oczywiście wiadomo, tak jak jest AliExpress, te inne systemy, zagraniczni kupcy kupują i teraz tak, wysyłacie przelew międzynarodowy, ewentualnie z jakiegoś systemu płatności korzystacie. No i teraz tak, po pierwsze trwa to czas, po drugie to kosztuje, a tutaj można wykorzystać Ripple'a do tego celu. I teraz ten Lian Lian, operator płatności w Chinach, dołączy do tego systemu RippleNet. Ja jeszcze chyba się, bo ja nagrywałem o samym Ripple, ale jeszcze szerzej mam nadzieję nagrać film, znaczy mam nadzieję, <laughs> mam zamiar nagrać film o tym systemie RippleNet. I jak widzicie, on tu się wypowiedział. Tak widzicie, Instant Blockchain Powered Payments across the 19 currencies that we currently support, czyli natychmiastowe transakcje oparte o blockchain w 19 walutach, które aktualnie wspierają. Tak jak widzicie, nowe rynki, tego typu rzeczy. Także moim zdaniem duży news. Duży news, jeśli chodzi o Ripple'a. Dam oczywiście jak zwykle link do artykułu. Kolejna. To jest taka ciekawostka, można powiedzieć taki przerywnik. W 1948 roku 90% ludzi uważało akcje <laughs> za niebezpieczne, hazard, coś, co nie mają zamiaru inwestować, ponieważ tego nie znają. No. <laughs> Skądś to znamy, prawda? Skądś to znamy takie stwierdzenia, że to jest hazard, że to jest niebezpieczne. No. <laughs> Właściwie tyle. Kolejny news. Ja nie wiem, czy ja nie przeskoczyłem jednego newsa. Nie, nie przeskoczyłem. Taką informację na temat Litecoina i w tym systemie LitePay. Jak wiecie, wchodzi ten nowy system. Jak widzicie, tutaj zostanie zmniejszona do, zobaczcie, jednej dziesięciotysięcznej, przepraszam, jeden, dobrze mówię, dziesiąta, setna, tysięczna, stotysięcznej Litecoina, czyli ten 001 litów.
No i musi być 0,1 bitów za kilobajt w następnym wypuszczeniu. Także to jest też taka informacja, że te ceny, prowizje Litecoina zostaną zmniejszone. To też jest spory news moim zdaniem. Całkiem pozytywny. Następna rzecz. Doradca prezydenta Busha do spraw bezpieczeństwa, to jest taki pan, ja tu wam pokażę ten artykuł, ostrzega przed zimną wojną, jeśli chodzi o kryptowaluty i technologię w ogóle blockchain. Od razu na początku powiem to, co tutaj też zalinkowałem. Ten człowiek nie jest przeciwnikiem kryptowalut, on jest zwolennikiem technologii blockchain, ale on powiedział coś takiego, że kryptowaluty mogą być sposobem na obchodzenie embarga, mogą być na jakieś tam przekazywanie nielegalne środków dla organizacji terrorystycznych, dla krajów jak Północna Korea, Iran. No wiecie, że Północna Korea wielokrotnie było słyszane, że z Północnej Korei ludzie wykorzystują, włamują się i hakerzy i kopią kryptowaluty. <clears throat> Także tak to wygląda. To tak jak mówiłem, omijanie embarga. Cały artykuł jest tutaj, to jest poważny człowiek i co ciekawe, o unikanie sankcji, można sobie to przeczytać. Można sobie to przeczytać i co ciekawe, tak jak mówię, ważna też informacja, tutaj nie chodzi o to, żeby blokować kryptowaluty, tylko jakie są zagrożenia związane z tymi kryptowalutami i w ogóle jeśli chodzi o sprawy bezpieczeństwa. Teraz tak. Kolejny news, ja już zabiorę ten ekran, kolejny news. Kongres Stanów Zjednoczonych, Amerykańska Izba Reprezentantów spędzi walentynki z kryptowalutami. Dwie podkomisje komitetu, ten komitet Science, Space and Technology i dwie komisje Oversight, druga komisja Research and Technology będą przesłuchania publiczne, jeśli chodzi o te komisje. Odbędą się 14 lutego o 10 rano czasu wschodniego, czyli ten Eastern Standard Time. Temat przesłuchań Beyond Bitcoin, Emerging Applications for Blockchain. Artykuł oczywiście jak pod filmem. Nie wiadomo jeszcze w tej chwili, czy ta transmisja będzie online. Jeśli ta transmisja będzie online, to ja osobiście sobie ją obejrzę, czy online, ewentualnie jakieś tam sprawozdanie Wam z tego nagram, bo jak mówiliście, nie każdy zna język angielski. Idziemy dalej. Następny news. Lightning Network wchodzi coraz mocniej. O samym Lightning Network jeszcze ja mam zamiar nagrać film. To jest takie przyspieszenie Litecoina, nie wnikając w szczegóły techniczne. Coraz więcej węzłów go adaptuje. 566 węzłów w sieci mainnet, 1720 węzłów w sieci testnet. Obsługuje ten Lightning Network. Także no tyle. Kolejny news, takie bardziej ciekawostka. Kryptowaluty wchodzą na rynek nieruchomości i jak donosi Washington Post, deweloper Coloma River Capital i grupa Alex Venditti Jak widzicie z tego Coldwell Banker Residential Brokerage akceptują płatności w kryptowalutach, chodzi o bitcoina. Można w pełni zapłacić za miejsca w St. James Place Condos. No i jak tutaj jest taki artykulik w gazecie. No, Washington DC Condos up for sale and you can pay with Bitcoin. Także już kiedyś też była taka informacja, że to nie jest pierwsza, to można sobie przeczytać, oczywiście link pod filmem, że to nie jest pierwszy raz, kiedy wprowadzono, bo w Miami już można było kupić, w Dubaju jakiś brytyjski deweloper też sprzedawał za bitcoina. No ale jak widzicie, to co powiedziałem, coraz więcej newsów będzie, że bitcoin będzie wchodził pod strzechy i kryptowaluty, coraz większa będzie adaptacja, a co za tym idzie? Więcej osób będzie się tym interesować, a co za tym idzie? Ceny będą rosły z racji tego, że ilość kryptowalut jest ograniczona. Dalej. Hakerzy atakują europejskie wodociągi i kopią kryptowaluty. Systemy SCADA, to są te jakieś tam systemy wodociągowe, zostały zainfekowane oprogramowaniem do kopania. Oczywiście błędy literowe jak zwykle. Ale co ciekawe, dlatego to zajęło tyle wykrycie tego, bo działało w sposób łagodny, to znaczy, że <laughs> nie dawali na maksa kopanie, tylko że tam spokojnie to sobie wykorzystywali, nie wyrządziło to żadnych szkód. No oczywiście można sobie zawsze tak to ustawić, także to delikatnie obciąża procesor, mogli pewnie nawet nie zauważyć, no ale zauważyli, tak jak widać, starają się wykorzystać wszystkie możliwości. Wcześniej mieliśmy newsy, że hakerzy w reklamach umieszczają, że włamują się na inne rzeczy. I jeszcze następny news. Elitarne uniwersytety w USA dodają przedmioty z zakresu kryptowalut oraz technologii przechowywania danych, czyli te technologii tych nie tylko bazy danych rozproszonych, opartych o blockchain. Carnegie Mellon, Cornell, Duke, to znane jest Massachusetts Institute of Technology, to ten tak zwany MIT, to chyba każdy zna. Uniwersytet Maryland, inni wprowadzają od najbliższego semestru przedmioty związane, są już wykłady. Także no, jak widać, oni mówią, że jeszcze to nie jest w powszechnym użyciu, ale chcą, żeby ludzie już zdobywali edukację na temat kryptowalut, czyli akceptują, że jest to przyszłość. Jest to przyszłość, jest to coś, co wejdzie i co zostanie zaadoptowane. Kolejny news zza naszej wschodniej granicy. Rosyjscy <laughs> naukowcy aresztowani za kopanie kryptowalut. FSB wkroczyło do Federalnego Centrum Energii Atomowej w Rostowie. To jest takie tajne centrum, gdzie pierwsza bomba atomowa rosyjska, właściwie radziecka wtedy jeszcze została zbudowana za czasów Stalina. No i co ciekawe, <laughs> pracujący tam naukowcy, o jak widzicie, there has been an unsanctioned attempt to use computer facilities for private purposes, including so-called mining. Czyli oni sobie, krótko mówiąc, podłączyli do sieci, który w ogóle nie powinien mieć z internetem łączności, superkomputer i kopali sobie kryptowaluty na tym superkomputerze. <laughs> No, także tak to wygląda. No, taki ciekawy news.
Tam niedaleko obok tego, przepraszam, tu jest błąd, to już zauważyłem właśnie. Zauważyłem to, przepraszam, to jest mój błąd, to nie chodzi o Rostow, ja to sobie od razu na bieżąco poprawię, bo to nie jest Rostow, to jest bardzo duży błąd, tylko to jest Sarow. To, niestety to jest duży błąd, sorry za ten błąd. Dobra. No, także zaprzęgli sobie superkomputer. Doniosła o tym agencja Interfax, czyli ta rosyjska agencja. No ale ich złapano, pewnie pojadą sobie do Gułagu. Idziemy dalej. Firma Bosch. Chyba za daleko przeskoczyłem. Firma Bosch. Cholera. Firma Bosch. Firma z tradycjami, 131 lat na rynku, kupiła sobie tokeny IOTA. I oni sobie planują, że mikropłatności krypto pomiędzy autonomicznymi samochodami w przyszłości będą z użyciem kryptowaluty. IOTA troszeczkę się różni, ja o tym projekcie nagram film oddzielny od takich kryptowalut. Z tego, co się orientuję, nawet chyba nie jest oparte o blockchain, trochę inaczej to działa. I tutaj Senior Technology Scout w Izraelu, Tal Dekel z Boscha, wypowiedział się tak, no, jak widzicie, że to jest ta inwestycja reprezentuje to, że Bosch przechodzi ze sprzętu, z hardware'u do firmy, która zajmuje się danymi i monetyzacją danych, tak? Także to jest taka kolejna, moim zdaniem, duży news dla IOTY, jeśli o to chodzi. Jeśli o to chodzi. Dobra, idziemy dalej. Teraz tak, CoinDesk donosi, CEO NVIDIA Jen-Hsun Huang wypowiedział się o kryptowalutach i tutaj są takie dwa krótkie cytaty. Crypto is a real thing, it's not going to go away. Czyli krótko mówiąc, to jest człowiek poważny, to nie jest jakiś tam, już nie powiem jeszcze raz, <laughs> Czesiek z Koziej Wólki. Tym razem użyje określenia Stanisław Gorzelak, tylko to jest szef największego chyba producenta układów graficznych na świecie. On sam stwierdził, że nigdzie nie znikną kryptowaluty. Jak widzicie, że krypto jest realną częścią ich biznesu w poprzednim kwartale, ale na razie jak małym. No jak wiecie, karty graficzne kopią ludzie na kartach, karty się sprzedają. Być może to jest jakieś wprowadzenie do tego, że Nvidia ma zamiar może jakieś układy do kopania, jakieś może właśnie do koparek, może jakieś ASIC-i zaczną wypuszczać, trudno mi powiedzieć. Być może tak będzie. No i ostatni news dzisiejszego dnia. Gibraltar. On bardzo pozytywnie, Gibraltar jest nastawiony, jeśli chodzi o kryptowaluty. W ogóle tam te władze Gibraltaru zachęcają Unię Europejską do tego, żeby się otworzyć obok Cypru, żeby się otworzyć na kryptowaluty i tak dalej, i tak dalej. To będzie pierwszy na świecie kraj, który wprowadzi regulacje prawne ICO.
Chodzi o zasady dotyczące firm, gwarancji bezpieczeństwa środków, jawności, tego typu rzeczy. Jak wiecie, w ICO jest bardzo wiele scamu, bardzo wiele różnych oszustw powstało. Także to jest taka regulacja, która tutaj bardzo fajnie, że zostanie wprowadzona. Także Gibraltar będzie przodową, jeśli chodzi o to. No i teraz przechodzimy sobie do analizy sytuacji na rynku kryptowalut. Market cap 428 miliardów dolarów. Mocno się odbił. Już widać nawet na wykresie całym, widać, że już jest odbicie. Jak sobie spojrzymy z jednego dnia, może lepiej z 7 dni, to będzie lepiej widać. Mieliśmy dołek 276 miliardów. Poszliśmy mocno w górę na odbicie na 458 miliardów dolarów. Dużo pozytywnych newsów. Tutaj było trochę paniki. W międzyczasie nałożyła się, nam różne sprawy się nałożyły w międzyczasie na to, że ta panika wybuchła, informacje z Indii, ale później zaczęły się pojawiać pozytywne newsy, czyli między innymi te przesłuchanie w Kongresie Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o kryptowaluty. To był taki bardzo, bardzo pozytywny news i to było takie, można powiedzieć, zadanie ciosu wszystkim przeciwnikom kryptowalut, którzy twierdzą, że to już koniec, że to już będzie likwidowane, że to straci i tak dalej. A jednak Senat dobrze się o tym wypowiedział, to przesłuchanie w komisji. Zresztą była ta informacja w poprzednich kryptonewsach, ja wam też pokrótce to streszczałem, no były pozytywne newsy. No rynek od razu się odbił, jak widzicie, wzięliśmy sobie z 7 dni, to on wrócił do poziomu tych 400, około 400 miliardów dolarów. Tu przed chwilą poszedł nawet na 458, to jest jakieś takie lekkie odreagowanie. Jak widzicie, dzisiejszego dnia było to 458, lekko tutaj się zeszło nawet na 423, na tą chwilę jest 428, także tak się ten rynek przedstawia. Jeśli chodzi o waluty, prawie wszystko na czerwono. Jak widzicie, newsy Ripple poszedł 32% do góry, Ripple już przekroczył 1 dolara. To, co mówiłem, ja w projekt Ripple'a wierzę i to nie jest tylko banksterka dla banksterki, ale też różne, jak widzicie, płatności, to news, o którym mówiłem. Litecoin też tutaj ładnie sobie, zresztą wszystkie waluty tutaj się podbijały. IOTA też już tutaj sobie ładnie pracuje. Tutaj oczywiście waluta Tron, bardzo mocna górka. Teraz już Bitcoin Cash co prawda jest na lekkim minusie, ale bardzo duży wzrost był Bitcoin Casha i Bitcoin Golda. Ze względu też na pewne wiadomości, ja już nie będę ich teraz szukał, tam chodziło o to, że ten został gdzieś zaakceptowany system płatności Bitcoin Cashem. Jak prosiłbym, żeby ewentualnie ktoś tam w komentarzach wrzucił, bo nie chciałem, miałem o tym film w ogóle nagrać, ale jakoś tak nie było czasu na to.
Stellar Lumeny, zobaczcie, też ładnie reagują. Tu też w newsach mówiłem, że restauracja akceptuje płatności w Stellar Lumenach. Co tam jeszcze? Lisk, zobaczcie, Lisk poszedł do 28 dolarów, Lisk w ogóle jest 10%, jest oczywiście jakaś tam leciutka, leciutka korekta, ale na BitBayu Lisk zbliża się do 100 zł. Ja mówiłem, że ja wierzę w ten projekt, mówiłem, że ten projekt będzie rósł, a rebranding się zbliża 20 lutego. Bitcoin Gold wczoraj zwariował, można powiedzieć, bo poszedł o 50% wczoraj do góry. Także ten cały szum i negatywne informacje nie spowodowały jakichś większych strat. Oczywiście była korekta na rynku. No i powiedzmy w przypadku na przykład takiego Liska, jeżeli ktoś kupował w dołku, to już mógł 100% przebitki. Zresztą możemy sobie tutaj nawet sprawdzić tego Liska. Za daleko poleciałem. Możemy sobie sprawdzić to na CoinMarketCap. I jak widzicie, weźmy sobie z ostatnich 7 dni. I jak widzicie, w dołku Lisk był sprzedawany za około 12 dolarów. Tutaj poszedł na 30. No to przebitka może prawie 200%, niewiele zabrakło, no 6 dolarów zabrakło, 5 z hakiem zabrakło do 200% przebitki. Teraz oczywiście jakieś tam część osób posprzedawała, licząc na to, że może to już będzie, ale ja wierzę w to, że Lisk przebije swoje ATH. Jak widzicie tutaj ATH, w ATH on był po 37 pewnie, czy około 38 dolarów. Także jak widzicie tutaj ta cena i to jest naprawdę niewiele brakuje do tego ATH. A że rebranding, ja jak obserwuję Liska, aktywność społeczności to i tych twórców Liska, to widzę, że tam się dzieje i ten rebranding jednak będzie. Mało wskazuje na to, żeby się okazało, że jednak go nie będzie. Dobra, ostatnia pozycja filmu. Kryptonewsy i subiektywna lista walut, które ja uważam za dobre inwestycje na dłuższy termin, na krótszy termin. Przede wszystkim Ripple. Ja uważam, że to jest poważna waluta. Ja uważam, że będzie się, oczywiście ona ma bardzo wielu przeciwników i ja rozumiem Was, którzy nie chcą inwestować w Ripple'a, ponieważ ze względu na to, że twórcy trzymają bardzo dużo walut u siebie i nie wypuszczają ich na rynek. Pierwsza. Rozumiem ze względu na to, że to jest banksterzy dla banksterów. To też jestem w stanie zrozumieć, ale to, co się wypowiadałem wielokrotnie na temat Ripple'a, to jest poważny projekt, to jest duża firma. Ripple to nie jest tylko waluta Ripple, ale to jest ten cały też RippleNet i ja mam zamiar o tym film nagrać. A poza tym słuchajcie, no, jeżeli ktoś ma bardzo duże pieniądze i wy możecie jakiś, jak to się mówi, mały kawałeczek tortu dla siebie odkroić, to dlaczego z tego nie korzystać? Ja dlatego wierzę w Ripple'a. Oczywiście on ma konkurencję, no, tylko że no, tak jak mówię, to jest trzecia waluta na rynku, ma bardzo dużą kapitalizację, ma bardzo duży profesjonalny zespół i jak widać oni się rozwijają. To nie jest tak, że oni coś tam wypuścili i stoją w miejscu, oni się rozwijają, kolejni partnerzy.
Także zobaczymy, co dalej będzie. Druga waluta, lisk. Ze względu na zbliżający się rebranding, ze względu na projekt, ja rozumiem, że część osób uważa, że jest straszny hype, jeśli chodzi o Liska i że jest bardzo dużo takich informacji, że część osób inwestuje tylko dlatego, że inni inwestują. Ja proponuję, mam oczywiście jakieś różne filmy o Lisku, nawet analizę scenariuszy, tego typu rzeczy nagrywałem. Ja proponuję, żeby każdy zrobił własny research, co to jest ten Lisk, poczytał troszeczkę, no i zastanowił się, czy warto, czy nie warto. Moim zdaniem, tylko podkreślam, to jest moja subiektywna ocena, jeśli chodzi o Liska, ta cena w tej chwili, nawet te 28 dolarów, chociaż to już mocno poszło, to dalej jest cena promocyjna. Dalej to nie jest duża cena. Oczywiście trzeba było kupować tutaj. Ja jestem wściekły na siebie, ponieważ jeden przelew, który miał mi wejść za pewne usługi, które wykonywałem, zlecenie, które wykonałem, niestety nie wszedł. Wszedł dopiero, można powiedzieć, jak już było za późno. Tu mamy dzisiaj 10, to jest tutaj gdzieś tam, tak, jak sobie spojrzymy na ten dołek, to był 6 lutego, przelew mi wszedł 8. Niestety, chciałem zainwestować więcej w Liska, miałbym już prawie 200% przybitki, trudno. Kolejna sprawa, kolejna waluta litecoin. Litecoin ze względu na to, że wchodzi ten LitePay i to jest bardzo duży news, oni mają też opublikować, kto będzie z nimi współpracować. Ja uważam, że to projekt Litecoina uważam, że jest bardzo fajny. Chociaż niektórzy twierdzą, że są inne projekty, które to robią to samo, lepiej i tak dalej, i tak dalej. No każdy ma prawo wybrać jakiś sobie projekt. Ja osobiście wybieram Litecoina, gromadzę te Litecoiny, inwestuję w tego Litecoina, trzymam tego Litecoina. Jeżeli by się okazało, podkreślam, to jest na razie jakaś taka spekulacja z mojej strony, pewnym osobom może się to nie spodobać. Jeżeli się by okazało, że Litecoin, że faktycznie Amazon będzie używał Litecoina, no to ten Litecoin wystrzeli w kosmos. Możecie się spodziewać tego, że on wystrzeli. Kolejna waluta IOTA, to jest stricte związane i ja powiem szczerze, projektem IOTA dotychczas się nie interesowałem, ale po tych informacjach, że Bosch wszedł w IOTA i ten projekt IOTA, mam zamiar się temu przyjrzeć i mam zamiar zainwestować pieniądze w ten projekt, bo to jest fajna sprawa. No i ostatnia waluta Bitcoin Cash, właśnie ze względu na to, że tu też rozważam nagranie filmu, ze względu na to, że Bitcoin Cash został udostępniony do płatności na jakieś tam kolejna jakaś tam platforma zaczęło tego używać. Jak wiecie, Bitcoin Cash tutaj można powiedzieć liczy na palmę pierwszeństwa, jeśli chodzi o płatności, ze względu na to, że Bitcoin jak na razie jeszcze ten Lightning Network nie wszedł, jest wolny drogi. Bitcoin Cash, jak twierdzą twórcy, nagrywałem o tym oczywiście film, twierdzą twórcy, że to jest zgodne z wizją Satoshi Nakamoto, ten prawdziwy Bitcoin Cash.
Zobaczymy. Ja uważam, że to jest też dobra opcja do zainwestowania, chociaż no dużo lepsza oczywiście była wcześniej, bo to był ten taki duży wzrost. No ale tak to. Na tą chwilę to chyba tyle. I właściwie mam nadzieję, że podobał Wam się nowy format KryptoNewsów. Kolejną rzeczą, którą chcę wprowadzić w KryptoNewsach, to jest troszeczkę odrobinę analizy technicznej. Aczkolwiek to są kryptonewsy. Ja nie chciałbym zrobić z tego jakiegoś godzinnego wykładu, bo moje podejście do analizy technicznej znacie. Ja uważam, że analiza techniczna to powinna przewidywać pewne sytuacje, które będą na rynku, a nie dostosowywać się do tego, co się wydarzyło, bo są pewne filmy na YouTubie, które dopasowują codziennie czy co 2 dni tą analizę techniczną do tego, co się wydarzyło. Ja mówię, analiza techniczna nie polega na tym, że analizujemy to, co było. Oczywiście powinniśmy analizować, ale to nigdy nie jest gwarancją tego, co się wydarzy, bo to nigdy się, prawie nigdy nie zachowuje się tak samo. Także ja jestem, jeśli chodzi o kryptowaluty, no to jestem, można powiedzieć, nie jestem zwolennikiem, o tak może powiem, nie jestem zwolennikiem analizy technicznej z racji tego, że ten rynek jest bardzo niestabilny. Ja osobiście uważam, możecie ze mną się zgadzać lub nie, że ten rynek właśnie póki co, z racji tego, że jest jeszcze młodym rynkiem, opiera się głównie na newsach. Czyli jakiś news właśnie, że jakiś tam ktoś tam kupuje daną walutę, albo waluta wchodzi na coś jeszcze, albo jakiś rząd wypowiada się, że będzie blokował. I wtedy pewne rzeczy się dzieją i pewne wtedy waluty reagują. Ja mam nadzieję, że w tej chwili nastąpi coś takiego, że ten rynek się troszeczkę usamodzielni, że alty oddzielą się od bitcoina i już nie będą tak strasznie zależne, jeśli chodzi o kurs od kursu bitcoina, czyli kurs bitcoina nie będzie powodował spadku altów, spadki kursu bitcoina. Także mam nadzieję, że ten rynek zacznie się stabilizować i wierzę, że im więcej będzie pieniędzy na rynku, tym więcej będzie stabilizacji, a prognozy są naprawdę piękne. No, słyszałem o prognozie bilion dolarów w 2018 roku. Widziałem też już drugą prognozę, chociaż to niektórzy zarzucają, że to jest wróżenie z fusów, ale ja uważam, że to może być realne. Widziałem już taką prognozę nawet i to ekonomiści wypowiadali, ja już nie dodałem tego do kryptonewsów, bo to świeży temat i już nie zdążyłem. 5 bilionów dolarów. 5 bilionów dolarów w 2018 roku, na przełomie właściwie 2018 i 2019 roku, więc jeśli chodzi o ceny i możliwości wzrostu, no to wiecie, ja rozumiem, że waluty się pojawiają nowe i tak dalej, no ale wyobraźcie sobie, mamy w tej chwili 400 miliardów. Wyobraźcie sobie nawet wzrost do biliona. Można powiedzieć, że część walut pójdzie do góry, niektóre o 100% podrożeją, a już takie 5 bilionów dolarów, no to ja oczywiście mówię tutaj o realnej gotówce, a nie o jakiś tam chodziło w tym artykule, ja być może sobie jeszcze jakiś film o tym nagram, tam chodziło o to, że tyle pieniędzy ma dojść, a nie o to, że te kursy zostaną jakieś sztucznie napompowane. Zobaczymy.
To by było na tyle. Jak zwykle po każdych kryptonewsach zapraszam do dyskusji, zapraszam do wymiany wiedzy, zapraszam do kulturalnej ewentualnie jakiejś krytyki, jeśli coś Wam się tutaj nie podoba, do sugestii. Najlepiej sugestie to na maila wysyłać, ponieważ ja ze względu na system komentarzy w YouTubie, tam jest tak, że ja żeby przejrzeć Wasze komentarze, chyba że dostanę maila, muszę poszczególne filmy. Niestety nie ma sortowania w YouTubie, jak wyświetlę wszystkie komentarze Wasze, to nie ma sortowania od najnowszego do najstarszego. Nie ma takie, tam domyślnie jest włączone inne sortowanie ze wszystkich filmów i dopiero jak na film konkretny kliknę, to dopiero wtedy mam sortowanie od najnowszego komentarza i czasami pewien komentarz mi umknie. Jeśli pół biedy, jeśli to jest komentarz, ale jeśli to jakieś pytanie, no to ja nie zawsze jestem w stanie na nie odpowiedzieć, bo go czasami po prostu nie widzę. Staram się przeglądać, no ale filmów jest coraz więcej i do starych filmów już właściwie mogę powiedzieć nie zaglądam, czasami tylko przypadkiem. Więc jak macie jakieś pytanie, to najlepszą drogą jest droga mailowa, jeżeli ja nie dostaniecie odpowiedzi na kanale. Szczególnie jeżeli pytacie o jakiś starszy film, który nagrywany był wcześniej. Dobra, pozdrawiam wszystkich, żegnam się z wami i do następnego razu.